Mrok przed oczami, ciemność i pustka. Mą przyszłość zakrywa chusta. Zamknięty w limbo na stałe. Wciąż myślę, co dokonałem. Tak płonę w duchu bezradny. Mój czyn straszny, szkradny. Powraca nietknięty latami. Moje serce niczym dynamit. Swój gniew trzymam gdzieś w sobie. Wieki złości staram zapobiec. Mą siłą równowagę i spokój, więc nawet mnie nie prowokuj. W zwarciu niepokonany, czasami niedoceniany. Choć staram się być jak najlepszy, swą siłę ciągle ulepszyć. Nie każdy ma prawo mną grać, na pewno masz zbyt wiele wad. Popracuj nad sobą, być może zasłużysz na to, co tworzę. Mój wróg w oczach panika, spojrzenie na wskrocie przenika. Ze strachu nogi wibrują, me słowa zmysły rujnują. Lee Sin, symbol odwagi, wyprowadzi cię z równowagi. Nie zdążysz nawet zamrugać, twej krwi wypłynie struga. To już koniec twojej historii, ten świat o tobie zapomni. O Lee Sinie legendy powstaną, plamy krwi na rifcie zostaną.